Witam wszystkich bardzo serdecznie na pokazie eksperymentów chemicznych. Kolejne sympozjum naukowe w ramach dwudziestolecia Kaszubskiego Liceum Ogólnokształcącego. Dzisiaj no, sympozjum przyrodnicze, a mianowicie pokaz doświadczeń, który zaprezentuje student drugiego roku chemii Politechniki Gdańskiej Marcin Sarnowski. Gorąco przywitamy.
Którą bym zechciał Wam pokazać, jest reakcja, jak widzicie, soli ołowiu, którą mam tutaj, która jest bezbarwna, z solą jodu, która, która też jest taką bezbarwną, bezbarwnym ciałem stałym. Piękny złoty osad, co prawda. Czasami jak ktoś ma szczęście, to wyjdą mu z tego złote płatki, jak miał doświadczenie zatytułowane, ale no cóż, to wszystko zależy od szczęścia. Tutaj, jak możecie już zobaczyć, zaczyna nam błyskać, powoli się zbliża ta cała burza. Wybaczcie, brązowa warstwa cieczy, która, którą jest węgiel rozpuszczony w oleju. Kwas siarkowy oprócz wytrącenia akroleiny powoduje także zwęglenie się oleju, co, co może nam pokazywać, że lepiej nie wylewać go sobie na dłonie, żeby, jeżeli nie chcemy skończyć z tym w taki sposób. A co do zapachu, nie jest on może bardzo wyczuwalny, można spróbować. Teraz podstawię to nad płomień palnika, żeby nam się lekko ogrzało. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, zobaczymy na ściankach, o właśnie, piękne srebrne zabarwienie. A teraz trzeba pana Krajewskiego pochwalić, bo przygotował czyste próbówki.
Zachowywał pięknie. Nie, on nie jest smażony żywcem. On jest palony żywcem. <laughs> Od razu lepiej właśnie.
Szkło się kruszy.
Studenta chemii Politechniki Gdańskiej za pokaz eksperymentów chemicznych składa dyrekcja Kaszubskiego L O w Brusach.
Dziękuję Wam wszystkim za uczestniczenie w tym pokazie.